Nie wiem, wystraszył się. Witamy Państwa. Dzisiaj komunikat od Sławka.
Dzień dobry, cześć Paweł.
Witamy. To jest kwatera szampiona bio.
Tak. To jest mój szampion bio. Dzisiaj, dzisiaj mamy niedzielę, zbieramy tego szampiona, zrywamy.
Piękny, czyściutki. Aż się nie, nie chcę wierzyć, że, że w ekologii coś takiego można zrobić, nie?
No, no mi też się nie chciało wierzyć, no ale, ale praktyka, życie pokazało swoje, tak?
Troszeczkę
No jakoś to się udało. No ta kwatera jest naprawdę super, tak.
super.
No są i gorsze kwatery u mnie w sadzie. Powiedzmy identycznie chronione, gorsze pod względem raz, że przymrozków, tak, bo tam zmarzło mocniej, a dwa, że szkodników.
Mhm.
No ale tutaj nie wiem, no to, to tutaj musiała być mniejsza presja, powiedzmy, owocówki. Zwójek nie ma w ogóle, owocówki nie ma w ogóle, można powiedzieć. Parcha nie ma, mączniaka nie ma. Także no ochrona wyszła super, tak.
Super, nie? I to jedna i druga strona, ale widzę, że wielkościowo ósemeczki, nie? To są wie, wie.
No przecież yy, pamiętasz, jak pokazywaliśmy przerzedzanie żyłkowe.
No to żyłkowe. I tu już nic nie poprawiałeś ręcznie.
Nie, tu nie było żadnej ręcznej korekty, słuchaj. Nawet może aż, aż za grube są te jabłka niektóre, niektóre.
Aż za, za grube, nie?
Tak, mogło być trochę gęściej. No myślę, że tutaj to przerzedzanie było... Yy,
Mocne.
no, no mróz chyba poprawił też, zrobił swoje, no bo to było tak wszystko według zaleceń, prędkości i te obroty zrobione.
Mhm.
Aczkolwiek no mogło być trochę może tych jabłek kilka sztuk więcej. Tam, gdzie miałem nieprzerzedzane w ogóle, no to znów było za dużo. No zrywamy te jabłka. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj zrywamy.
Na czysto idziecie, czy dwa, dwa zbiory, trzy?
Nie, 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 nie. No takie jabłka, no powiedzmy to zależy od drzewa, no które, jab-, które drzewa będą, powiedzmy, tak jak tutaj, to, to, to pewnie pójdzie prawie wszystko.
Te tylko, nie? Z, z tego, z, z,
Tak, ale są takie drzewa, że, że coś tam zostanie w środku.
no. Nie no kurczę, obłożenie jest duże, no.
No takie jabłko zostaną tutaj te pod spodem, tak, te zerwiemy z wierzchu.
Te pod spodem, nie?
Tutaj też to zostanie, te trzy pójdą, tak, to zostanie. O.
O, pies przyszedł.
No, jest sadownika.
Sadownik. A słuchaj, a jak z obłożeniem pąkami na, tamt, na przyszły rok? Ja widzę w Prince'ie bardzo słabo. Ale tu masz w szampionie patrzyłeś? Same końcówki są, czy i na tych
Nie, no, no tu, tu będzie, będzie, będzie pąków bardzo dużo.
są, nie?
No.
U, u mnie w środku nic nie można znaleźć.
Pąka?
No, nie wiem dlaczego.
Nie, nie ma co się przejmować za czas.
Może i tak, nie ma co, co panikować, nie?
Tak, wszystko będzie dobrze, słuchaj.
Będzie dobrze.
Jaki planujesz zbiór? Powyżej pięćdziesięciu z hektara?
Słuchaj, no okaże się. No tutaj na tym szampionie może tam wyjdzie około pięćdziesięciu, no ale, ale, ale nie wiem.
Ale wy, wystarczy, słuchaj, super towar, jakość, zapłacą mniej.
<laughs> No zobaczymy, jak zapłacą.
Co nie zapłacą? Zapłacą. Dużych pieniędzy pewnie nie ma się coś spodziewać. Jak...
Znaczy, no wiesz, ja w tym roku jako ekologicznego tego jabłka nie sprzedaję, bo jestem na kon-, konwersji, tak?
Mhm.
No, może pojedziemy, pokażę, jaki, jaki wynik wyszedł, słuchaj, tych badań.
Ba badałeś już, tak?
Tak, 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 tak. No nie ma żadnych środków takich, powiedzmy, no nie ma, bo nie były stosowane. Ale słuchaj, został fosetyl. Fosetyl z lat poprzednich.
Kurczę. A w tamtym roku był stosowany, czy dwa lata temu?
No fosetyl, no to jest, powiedzmy, są to wszystkie takie nawozy, powiedzmy, w, no fosfor, fosforynowe. No i Delan, no tak, no na przykład też Delan Pro też, też ma fosforyny, które, no a Delanu Pro było stosowane w ubiegłym roku, tam chyba ze dwa zabiegi, czy ze trzy.
Czyli Delan Pro na przykład. Kurczę, to nieźle.
Także no to długo się utrzymuje w owocach. W drewnie zostaje z roku na rok.
W drewnie zostaje.
Mhm.
Czyli
No i po to jest ta konwersja, żeby, żeby był okres taki, żeby te rośliny po prostu pozbyły się pozostałości.
żeby to wyczyścić, nie?
Także nikt tego, nikt tego nie wymyślił tak sobie od tak, tylko, tylko trzeba to przejść.
Nie no, póki co. Dokładnie, tylko musi, trzeba to przejść, nie? No ale powiem Ci, że mistrzostwo świata, no. Jak ekologia tak ma wyglądać, no to super, ale no różnie, no.
No wygląda różnie, no pokazywałeś ostatnio, jak wygląda ekologia.
No ciekawe, wiesz, w późniejszych latach, tak?
Także no,
Jak drzewo będzie się broniło za trzy cztery lata, bo to niektórzy mówią, że z roku na rok to drzewo słabnie, nasila się presja chorób, no bo to praktycznie coraz silniej to drzewo atakowane jest, tak?
e,
Przez...
powiem tak, powiem tak. Jestem wielkim optymistą, póki co. Myślę, że może być tylko lepiej.
No jak patrzę na ten set
W sensie takim, że drzewo w pewnym sensie wyrobi w sobie, powiedzmy, nawyki obronne, słuchaj.
i będzie samo się bronić.
No tak, no ale trzeba to nawożenie organiczne stosować takie obfite. Takie zaplanowałem na ten rok duże nawożenie organiczne i wymieszane to z glebą, żeby tą glebę używnić, żeby, żeby gleba była bardziej próchniczna.
Mhm.
No i myślę, że damy radę.
O.
Myślę, że damy radę.
Z swoim zacięciem do roboty i wiedzą to, to pewnie tak, no ale, ale nie wszystkim się to uda, no.
No. Bozia pomoże. Jest takie powiedzenie.
Mamy nadzieję.
I damy radę.
<laughs> Dobra, dobra. No dziękuję za pokazanie kwatery.
Dzięki.